Cześć, z tej strony Numizmatyk III RP. Dzisiejszy filmik będzie na temat nowej monety, którą za niedługo będziemy mogli kupić. Mowa tutaj o monecie z serii Wyklęci przez komunistów żołnierze niezłomni. Jest to 17. moneta z tej serii. Nominał tej monety, tak jak dla każdej monety z tej serii, to 10 zł. Wykonana ona jest w całości ze srebra o próbie 925. Średnica tej monety to 32 mm. Waga 14,14 g. Wykonana stemplem lustrzanym. Rant gładki. Przewidywany nakład to 10 000 sztuk. Jak każda moneta z tej serii, dodatkowo moneta posiada tampodruk. Data emisji tej monety to 27 luty 2024 roku. Cena emisyjna 210 zł, co oznacza, że jest wyższa, podwyższona w stosunku do monet o tym nominale w porównaniu do roku poprzedniego. Na rewersie centralnie wizerunek popiersia Zygmunta Szendzielarza w mundurze. Z lewej strony wizerunek Orderu Virtuti Militari, półkolem od lewej strony ku górze napis Zygmunt Szendzielarz Łupaszka. W prawej dolnej części wstęga o barwach Rzeczpospolitej Polskiej z umieszczoną na niej kotwicą, symbolem Polski walczącej. Powyżej wstęgi napis Zachowali się jak trzeba. Poniżej wstęgi napis 1910-1951. Jeżeli chodzi o awers, centralnie wizerunek orła ustalony dla godła Rzeczpospolitej Polskiej. U góry półkolem napis Rzeczpospolita Polska. U dołu napis 10 zł. Poniżej oznaczenie roku emisji 2024. W dolnej części rozerwane kraty więzienne. Pod orłem po prawej stronie znak mennicy. Projektantem awersu i rewersu była pani Dobrochna Surajewska. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy planujecie kupić tą monetę, czy zbieracie tą serię. Ogólnie z tego, co ja się orientuję, to ta seria jest mało popularna. Świadczy też o tym fakt, że na stronie Kolekcjoner można kilka monet z tej serii nadal kupić. Ja osobiście tą serię zacząłem zbierać i po prostu chciałbym ją dozbierać do końca.
Ta seria ma jeden plus, co mi się bardzo podoba, że ona jest, po pierwsze będzie skończona, po drugie jest ona, wszystkie monety mają cechy takie same, specyficzne dla tej serii. Więc tutaj jest na plus i chodzi tutaj głównie o awers oraz o rewers. Na rewersie jest ta wstęga, a na awersie jest ta kratownica. To mi się podoba w seriach, że są cechy wspólne. Ta seria od początku ma te cechy i to mi się podoba. Nie ma tutaj też manipulacji nominałem, jest cały czas 10 zł, próba ta sama, więc w moim odczuciu i w moim tym, co ja zbieram, dla mnie ta seria jest ok. Dajcie proszę znać w komentarzach, co wy o niej sądzicie. Wiem, że ona jest troszkę kontrowersyjna w niektórych kręgach. Ja osobiście ją kupuję ze względów walorów numizmatycznych, kolekcjonerskich i tylko tak na nie patrzę. Przypominam jeszcze raz, jest to 10 złotówka, próba 925 srebro, 10 tysięcy nakładu, data emisji 27 luty 2024 roku, cena emisyjna 210 zł. W tym filmiku to wszystko i dziękuję za obejrzenie, wysłuchanie i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.